Plus minus rok temu zadebiutował pierwszy połowiczny patch Dragonflightów dziesięć zero pięć, wprowadzając ze sobą quality of life zmiany, większe oraz mniejsze, oraz kilka feature'ów, a w tym Trading Post. Minęło więc ponad dwanaście miesięcy, a Trading Post jest przez wielu uwielbiany oraz przez innych z wieszczeniem chuja w dupie. Dla niewtajemniczonych wyobrazić musicie sobie Battle Passa, ale bez Battle Pass. Majestic, o czym ty do chuja gadasz? Co pierwszego każdego miesiąca pojawia się nowy Trading Post, dostępny w pełni za darmo dla każdego. Gracze dostają możliwość wykonywania aktywności, które wliczają się do paska progresowego, wypełnienie go daje nam walutę, a na końcu drogi czeka dodatkowa nagroda główna. Wspomniałem o walucie, Tenders Coin. Wymieniamy ją trading postowego vendora na różne przedmioty czysto kosmetyczne. Mounty, transmogi, zabawki. Dla każdego znajdzie się coś, co może go zainteresować. Nagród jest oczywiście więcej niż coinów, więc gracze muszą sobie wybrać, co chcą kupić, a jeśli jest maksymalnie dużo rzeczy, które ich interesują i im na coś nie starczy, to mają dwie możliwości. Zamrozić i przenieść jedną z nagród na kolejny miesiąc, albo po prostu poczekać, aż przedmiot z danej oferty kiedyś wróci, gdyż sklep co jakiś czas przywraca przedmioty, które już były, by ludzie mogli je kupić, jeśli nie grali lub jeśli im kiedyś nie starczyło. Aktywności są bardzo banalne, umożliwiając każdemu graczowi wypełnienie trading posta, nawet jeśli gra po dwadzieścia minut dziennie. Nie żartuję, większość graczy aktywnych jest w stanie odhaczyć cały pasek progresowy w ciągu godzinki i mieć content. Dobra Majestic, koniec tych kwiatków i motylków pięknego świata przedstawionego. Wystawiaj karty na stół. Gdzie jest to wielkie zło wyłaniające się zza mglistej czerwonej poświaty? Lord Sith, morderca małych Jedi. Nie zapominajcie, że jest to World of Warcraft, gra słynąca z tego, że ma od zajebania ludzi, którzy w to grają, mimo że tej gry nienawidzą, więc i również na Trading Post znajdzie się fala krytyki. Ogólnie pojawiają się trzy zarzuty główne. Po pierwsze, wielkie, najgorsze, przerażające FOMO. Czym do kurwy jest FOMO? Z angielskiego Fear of Missing Out, czyli strach przed tym, że coś nas ominie, bo widzicie, obczajcie ten fenomenalny chwyt strategiczny, marketingowe Deus Ex, nawet nie żartuję. Sama myśl o tym mnie pobudza i podnieca, gdy stawiam się w punkcie siedzenia wielkich korporacji. WoW jest grą na miesięczny abonament, a nowy Trading Post i nowe nagrody pojawiają się co miesiąc. Tak banalne, a tak kurwa piękne. Jeśli jest coś, czego gracze opłacający abonament nienawidzą, to jest to właśnie strach przed tym, że jeśli go nie opłacą, to ominie ich fajna nagroda. Psychologia ludzka to piękne miejsce, gdyż ludzie są po prostu idiotami i możecie im tłumaczyć, że znajdują się w FOMO, mogą być nawet tego jak najbardziej świadomi, a i tak mimo wszystko wiedzą, że nie grają nawet w grę oraz że przez kolejny miesiąc nie odpalą jej ani razu, to kupią kurwa abonament, żeby w godzinkę odjebać trading pościg i nic przypadkowo nie stracić, a już na pewno nie ten fenomenalny nowy transmog, który się właśnie pojawił. Ale Majestic, skąd więc krytyka, skoro to ludzie są idiotami jebanymi? Otóż stąd, że Blizzard wykorzystuje fakt, że podatny na tanie chwyty marketingowe człowiek jest takim prostym celem. Osobiście argument celowego wykorzystania FOMO mnie jakoś specjalnie nie kupuje, gdyż mimo że na pierwszy rzut oka w miarę logiczny, tak po głębszym zestawieniu łączy on dwa teoretycznie ze sobą połączone, ale w rzeczywistości oddzielne aspekty. Abonament oraz miesięczny reset trading postu. Bo widzicie, to nie jest tak, że gdyby nie było trading postu, to nie byłoby abonamentu. On był zawsze oraz mam nadzieję, że też zawsze będzie.
To są dwa osobne byty i równie dobrze można każdą kolejną możliwą aktywność w WoWie podpiąć pod FOMO, gdyż istnieje abonament, co nie ma żadnego większego sensu. Inną sprawą byłoby, gdyby Trading Post działał na zasadzie prawdziwych Battle Passów, czyli abonamencie wewnątrz gry. W skrócie, gdybyście musieli co miesiąc kupować dodatkowo dostęp do Trading Posta, no to byłoby totalnie przepierdolone. Jeśli do tego kiedyś dojdzie, to chuj wie gdzie, sami wiecie komu. Drugi zarzut to Tenderscoiny, czyli ta waluta oraz zarzucenie Trading Postowi bycia <laughs> pay to win, cokolwiek to kurwa miałoby znaczyć. Widzicie, post jest fajnym narzędziem dodawania kosmetycznych rzeczy do gry, ale nie do sklepu, więc czysto teoretycznie rozwijamy grę, a nie nienawidzony przez wszystkich kosmetyczny sklep z mikropłatnościami. A waluty trading postowej nie da się kupić w sklepie, Blizzard tak zarzekł, że nigdy nie będzie takiej możliwości. No i byłoby to technicznie prawdą, gdyby nie kolejna tym razem już rzeczywiście szemrana sztuczka marketingowa. Mianowicie pojawia się czasem w sklepie oferta na powiedzmy transmog. Jakaś zjebana pelerynka, którą ludzie niekoniecznie muszą kupić, ale i tak znajdą się tacy, którym pelerynka się bardzo podoba i ją kupią. Ale do pelerynki dodają w gratisie dwieście tendercoinów postowych. No cóż, Blizzard nie skłamał. Powiedzieli, że nie będzie można kupić coinów, ale nigdy nie powiedzieli, że nie dodadzą coinów jako dodatek do sklepowych ofert. Co jeśli kupiliście w chuj interesujących was rzeczy w trading poście, ale jest jeszcze ten jeden piękny mount, do którego brakuje wam stu coinów? Co, macie czekać kilka miesięcy, aż się znów pojawi? Po chuj, skoro możecie kupić pelerynkę ze sklepu i dostać dwieście coinków. Mimo że to po części wina graczy i FOMO, że muszą koniecznie wejść w posiadanie jakiegoś piksela, tak większa wina leży jednak po stronie Blizzarda, gdyż no ten ruch z coinami jest całkiem sporą chujnią i feature w grze, który miał być wolny od mikropłatności, teoretycznie dalej bezpośrednio od nich wolny, ale w praktyce nie do końca. Wspominając o tym, trzeba jednak powiedzieć o pozytywnym aspekcie trading postu, mianowicie pozwala on również zyskać rzeczy z item shopu, nie wydając na nie pieniędzy. Bo widzicie, zarówno mounty zaczęły się w trading poście pojawiać, które są czy tam były do kupienia w sklepie. Jakiś czas temu były to te z kolekcjonerki na piętnastolecie WoWa, no, nieważne. Ale są też również oferty pojawiające się czasem w item shopie z coinami w bonusie i małym druczkiem zawsze jest napisane, że jeśli gracze nie kupią danego transmogu za pieniądze, to w ciągu kilku miesięcy ten i tak pojawi się do kupienia w trading poście za coiny zdobywane po prostu w grze. Dostaliśmy więc z jednej strony możliwość wejścia w posiadanie itemu z item shopu nie płacąc za nie, ale z drugiej dobry pretekst dla Blizzarda na tworzenie więcej takich kosmetyków. Wspomniałem jeszcze, że był trzeci zarzut, ale kurwa w trakcie pisania tego skryptu zapomniałem, co to było, a nie chce mi się czekać z nagrywaniem, aż mi się znów przypomni, więc nie wiem, kurwa, wyręczcie mnie w komentarzu, a ja przejdę do zakończenia, jak gdyby nigdy nic. No a wracając do pytania z tytułu, czy Trading Post jest wielkim narzędziem zagłady, czy zbawieniem dla graczy? No myślę, że to zależy od podejścia. <laughs> Osobiście nie odczuwam tej idiotycznej potrzeby na to, by posiadać z niego wszystko. Szczerze mówiąc, zwykle mam nadmiar waluty, gdyż sporo rzeczy w poście mi się po prostu nie podoba. A jestem prostym człowiekiem, jak mi się coś nie podoba i mnie nie przekonuje, to tego nie kupuję.
Nieważne czy w grze, czy poza nią. Nie czuję też potrzeby kupowania rękawiczek z item shopu z bonusowymi tendercoinami, gdyż ani te rękawiczki mi się nie podobają, ani nie potrzebuję jakoś specjalnie tych coinów, a jeśli rękawiczki mi się podobają, to poczekam dwa miesiące i kupię je w trading poście za nadmiar posiadanych coinów, jeszcze się ciesząc, że nie musiałem wydać pieniędzy. Nie chcę jakoś ignorować negatywnych aspektów posta, o których wspomniałem w tym materiale, czy zrozumienie dla rantujących o tym ludzi, gdyż dobrze zdaję sobie sprawę, jak mocnym narzędziem jest marketing i ludzka psycha, ale szczerze mówiąc mam to trochę w piździe, bo z mojej perspektywy to gram sobie w dziesięć lat w gierkę, która mi się wciąż w chuj podoba i zajebiście dobrze się bawię. Abonament i tak opłacam, nie idzie on na marne, gdyż spędzam tu miesięcznie w chuj godzin i jeszcze w dodatku co miesiąc mam nowe rzeczy do roboty oraz fajny tematyczny zmieniający kolor względem dnia i nocy transmog do zdobycia za wykonanie po prostu różnych aktywności, które mnie ciekawią. I wiecie co? Mi się to kurwa podoba. Gdyby mi się nie podobało, to bym w tę grę pierdoloną nie grał. Jeśli kiedyś uznam, że dostępne w grze rzeczy mnie nudzą, już się nie bawię tak dobrze jak kiedyś, albo nie wiem, dopadło mnie życie i nie mam czasu, to gwarantuję, że Trading Post nie będzie tym, co sprawi, że poczuję potrzebę kupienia abonamentu, żeby przypadkowo nie stracić jakiegoś zjebanego kurwa mounta. No, podobało się? Zajebiście mordo. Tak jak wspomniałem, napisz coś od siebie odnośnie Trading Postu, jakie są wasze odczucia. A, i ja wiem, że sam gadam językiem, jakim gadam, ale jak piszecie tym samym językiem w komentarzach, to YouTube je po prostu usuwa lub ukrywa bez mojej ingerencji. A później się do mnie ludzie przypierdalają, czemu komentarze im znikają, więc no kurwa ten, to nie moja wina. Zostaw suba, lajka i siemano.